Choć zgrzyta i chwilami nawet trzeszczy, rozmowy koalicyjne idą super. Tak słyszymy z serwisu Wiertniczej i oczywiście widz tej stacji cieszy się razem z pracownikami T V N-u, bo jak jest super, no to jest super. Zobaczmy więc, jak bardzo. Jacek Łęski, jesteśmy w polskiej telewizji, startujemy.
Jak oni kłamią.
Choć widać gołym okiem, że cztery główne partie opozycyjne spierają się w zasadzie o wszystko, pracownicy T V N-u dokonują nadludzkich wręcz wysiłków, by przekaz był jednak pogodny i niestresujący.
Super albo fajnie. To są przymiotniki najczęściej używane przez tych, którzy biorą udział w rozmowach o kształcie nowego rządu, by opisać, jak idą rozmowy. No super, że tak fajnie, ale na konkrety będziemy musieli jeszcze chyba trochę poczekać.
Idą one tak bardzo super albo i fajnie, że w tej samej stacji, ale rano, rzecznik P O mówi, że takiej konkretnej, szczegółowej umowy to już nie będzie. No ale rano to nie wieczorem.
Jest koncepcja takiej umowy koalicyjnej, w której zmieszczą się wszystkie szczegóły i myślę, że te, tego rodzaju umowy koalicyjnej nie będzie. Chociaż my rozmawiamy o wielu szczegółach, o pro-, programie rządzenia na, na, na pierwsze dni i miesiące, to myślę, że będzie to bardziej deklaracja kierunków działania.
Oczywiście kierunkowa umowa jest łatwa do zidentyfikowania, nie musimy sięgać do zakulisowych negocjacji i jest ona jednozdaniowa. Odsunąć PiS od władzy. Pracownica Wiertniczej dopytuje jednak o detale.
Jak rozmowy koalicyjne?
Super.
Co znaczy super?
No super.
To ten moment negocjacji, kiedy oficjalnie liderzy partii tworzących przyszłą koalicję rządową
Milczenie jest złotem, kochani.
Mówią tyle, żeby nie powiedzieć nic.
Że coś słyszę,
Naprawdę idzie fajnie.
My wiemy, że lider Lewicy ma poczucie humoru, no ale żeby aż takie, no bo spory toczą się przecież i o stanowiska, i o zapisy umowy, teraz już tylko kierunkowej, tak jak choćby w kwestii prawa do aborcji.
Dzisiaj Władysław Kosiniak-Kamysz mówi o tym, że w, tych, w tej umowie koalicyjnej nie będzie żadnych kwestii światopoglądowych, że nie będzie zmian światopoglądowych. No i na to już oburzyła się Lewica, Anna Maria Żukowska, która mówi, że no, szli z tym hasłem do wyborów.
No to jeśli chcą sobie wpisywać, niech sobie wpiszą.
Zarówno Lewica, jak i Koalicja Obywatelska zgłosiły to w programie, mówiły w wyborach, że będą za tym, żeby była liberalizacja prawa do przerywania ciąży.
Ale w umowie...
My składaliśmy bardzo poważną deklarację jako Koalicja Obywatelska, tak samo robiła Lewica i zamierzamy i wy, wypełnimy wszelkie te zobowiązania.
Można odnieść wrażenie, że Donald Tusk w ogóle w tych trudnych negocjacjach nie bierze udziału, no albo mija się z prawdą, no ale to chyba niemożliwe. On?
W podobnym duchu o kulisach toczących się rozmów w internetowym nagraniu mówił dziś Donald Tusk.
Rozmowy idą świetnie, jesteśmy przygotowani do utworzenia rządu. Ja mogę mówić tylko i wyłącznie dobre rzeczy o partnerach, z którymi rozmawiam.
Bez dwóch zdań można wierzyć Donaldowi Tuskowi, przecież dla niego nie było dziewięć lat temu nic droższego nad bycie premierem Polski, no chociaż nie do końca.
Jak oni kłamią.
Oczywiście wszystko koalicji idzie fajnie i tak dobrze, że marszałek Sejmu powinien być rotacyjny, a i Senatu pewnie też. Nie wszystkim w tej zgodnej koalicji jednak się to podoba.
Mi jest trudno sobie wyobrazić, żeby funkcja rotacyjna dotyczyła marszałka, premiera, ministrów. Pamiętam kiedyś taką rozmowę cztery lata temu, kiedy w naszym klubie była rozmowa o tym, czy funkcja wicemarszałka ma być rotacyjna. Wtedy mój kolega Piotr Zgorzelski powiedział, że rotacyjna to jest kosiarka.
Niezwykłej syntezy dotychczasowych strasznie fajnych rozmów dokonuje w odkrywczym podsumowaniu sam Marcin Kierwiński.
Każdy scenariusz, który pokazuje trwałą koalicję rządową, koalicję, która ma trwałą większość, jest po prostu dobry.
Nie, no jest po prostu super, a pracownica Błękitnej Stacji podąża w ślad za planami Donalda Tuska.
Planem Donalda Tuska, i to też ważny element tej rządowej układanki, jest dążenie, by w rządzie znalazła się podobna liczba kobiet i mężczyzn.
To jest nasze wspólne uzgodnienie, że będziemy dążyli do tego, by kobiet było jak najwięcej w rządzie.
Na razie wszędzie widzimy męską czwórkę polityków niczym czterech muszkieterów, których partie skarżą się, że PiS zostawił im pustą kasę i czeka nas wszystkich katastrofa.
Jeżeli chodzi o finanse publiczne, a wiemy, że przecież są w okropnym, opłakanym stanie, również nie mamy tutaj żadnych wewnętrznych kolizji.
Co do udziału kobiet w tych negocjacjach, to wcale nie jest aż tak fajnie.
Cały czas przy, w obrazku mamy samych mężczyzn. Znaczy dla mnie to też jest niezrozumiałe.
Czy chciałaby pani być w tych negocjacjach?
Mamy... No, uważam, że jakaś kobieta powinna być, ale,
No ale to może to jest pretensja do Włodzimierza Czarzastego i Roberta Biedronia.
ale, ale również, ale również do, do przedstawicieli Trzeciej Drogi czy Koalicji Obywatelskiej.
Dlaczego pani nie zaprosił?
To znaczy, oczywiście.
Brakuje pani kobiet. Jak oni kłamią.
Inflacja mocno w dół, sześć i pół procent. Co zrobić z tym niewygodnym faktem? Eksperci z Wiertniczej świetnie wiedzą, jak się zabrać za dane ekonomiczne tak bardzo niepasujące do ich wizji świata.
sześć i pół procent wyniosła inflacja w październiku. Rok temu to było niemal osiemnaście procent. Jest więc lepiej, ale ceny wciąż rosną, a w strefie euro inflacja jest niemal dwa razy niższa.
Po co tłumaczyć widzom T V N-u, że gospodarki krajów środkowoeuropejskich to wciąż rynki rozwijające się, położone niedaleko Rosji i narażone na światowe zawirowania bardziej od bogatych krajów Zachodu? No dobrze, ale po co kłamać? Ceny w Polsce nie rosną czwarty miesiąc z rzędu, co pozwala inflacji spadać, a Radzie Polityki Pieniężnej planować obniżkę stóp procentowych już w tym albo w kolejnym miesiącu. Rynkowe stopy procentowe spadają już od pewnego czasu, więc raty kredytów już teraz powinny maleć. Inflacja spada, funkcjonariusze stacji tym razem nawet nie uszczypnęli prezesa Glapińskiego, ale za to Przygotowują najwyraźniej swój uradowany elektorat do nowych rządów.
Co dalej? Co nas czeka? Niestety raczej nie powinniśmy się spodziewać, że w listopadzie inflacja znowu spadnie. Przed nami raczej wzrosty.
Prognozy różnych szamańskich ekspertów z okolic Wiertniczej. Warto przypomnieć tę uroczą debatę z wiosny tego roku, gdy inflacja wynosiła jeszcze kilkanaście procent.
Nie ma takich zjawisk gospodarczych, żeby w sześć miesięcy
Niemożliwe.
Spotkamy się za sześć miesięcy.
inflacja spadła o osiem procent.
Znaczy, jest je...
Oni musieliby zarżnąć gospodarkę, żeby tak się stało.
Nie, nie, to znaczy, znaczy jedyna skuteczna antyinflacyjna polityka to jest po prostu zdjęcie masowo pieniędzy z rynku, no bo tylko to powoduje spadek inflacji.
Spowoduje bezrobocie. No.
A oni robią coś odwrotnego, pompują pieniądze w rynek. Jakim cudem ma inflacja spaść?
No oczywiście taka skandaliczna sytuacja z inflacją, że spada do sześciu i pół procent, w ogóle nie powinna mieć miejsca, bo rozwala w pył narrację opozycji wiertniczej sączoną przez miesiące. No ale oczywiście znaleźli winnego. I to na serio, nie na żarty.
Według wstępnego, szybkiego odczytu mieliśmy w październiku inflację na poziomie sześć i pół procent, a jak pamiętamy, rok temu też w październiku dochodziła do osiemnastu procent.
Wyborcze ceny.
Tyle tylko, że jak zgodnie twierdzą ekonomiści, ten dzisiejszy wynik jest zafałszowany.
Prawdziwa inflacja wynosi moim zdaniem siedem i dwie dziesiąte. Przy czym muszę po- powiedzieć wyraźnie, że to nie są manipulacje GUS-u, bo GUS policzył rzeczywiste ceny, jakie były na rynku, natomiast jest to manipulacja Orlenu.
Widz Wiertniczej nie może spać spokojnie, musi myśleć o złym Obajtku, co na złość Polakom obniżył ceny paliw. Dodajmy, że obniżył za mało. Jeśli przyjdzie nowy rząd, na przykład rząd Tuska, to dopiero będzie super. Trzymamy za słowo.
Dziennikarka zadała mi pytanie, a gdyby pan był premierem, to ile, po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem po pięć dziewiętnaście. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Znaczy, tak, dzisiaj benzyna byłaby po pięć dziewiętnaście. Dzisiaj, i to, i to mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością. Uważam, że dzisiaj, gdybym był premierem, rachunki za prąd i za gaz mogłyby wynosić połowę tego, co wynoszą dzisiaj.
A wtedy w wytwórni tak zwanego wolnego słowa byłby zachwyt, zresztą prezes Orlenu to same zmartwienia.
Mamy najnowsze dane o zyskach Orlenu i są o wiele gorsze niż rok temu. Prezes PiS przekonywał kiedyś, że Daniel Obajtek ma dar od Boga, ale niskie ceny na stacjach tuż przed wyborami nie były raczej efektem boskiej interwencji.
Orlen wydaje miliardy złotych na wsparcie Polaków poprzez dopłaty do cen energii, także na pana Kraśkę, ale oczywiście to jest dramat. Orlen według T V N-u niebywale dołuje.
Tylko w trzecim kwartale tego roku zysk Orlenu jest znacząco mniejszy od zysku w trzecim kwartale zeszłego roku o prawie trzy miliardy złotych.
Jak wiemy doskonale, miniony rok był dla, dla Orlenu rekordowy. Blisko trzydzieści miliardów złotych zysku, więc spadek zysku nie jest niczym wyjątkowym ani zaskakującym. Warto jednak zajrzeć do Orlenu za czasów rządów Platformy. Jak to wtedy było? dwa tysiące czternasty rok P K N Orlen skończył z tragicznym wynikiem finansowym.
Tym razem jest inaczej. P K N Orlen odnotował dwa miliardy trzysta osiemdziesiąt siedem milionów złotych skonsolidowanego zysku netto w roku dwa tysiące piętnastym. W porównaniu z poprzednim rokiem wynik wydaje się dość oszałamiający. W dwa tysiące czternastym roku Orlen stracił ponad pięć miliardów złotych. Nie chcę być złym prorokiem, ale jeśli ewentualnie powstanie rząd Tuska, to on już się weźmie za te zyski Orlenu tak jak trzeba i spełni marzenie pewnej znanej pani reżyser, żeby było tak jak było. Tego Państwu oczywiście nie życzymy. Życzymy natomiast spokojnego wieczoru w zadumie.